Witajcie, witajcie. Dzisiaj chciałam Wam opowiedzieć o trzech sposobach, takich najbardziej, najbardziej popularnych trzech sposobach stosowania olejków eterycznych firmy DoTerra. Olejki firmy DoTerra są tak dobrej jakości, że naprawdę można je stosować na różne sposoby i to jest ich wielka, wielka zaleta, cudowna cecha. Ale opowiem o tych kilku, które są najczęściej stosowane. A więc pierwsza taka, pierwszy sposób stosowania to jest po prostu dyfuzowanie. Wiele osób w domach ma dyfuzory, jeśli nie, to można je oczywiście zakupić. One są świetne pod tym względem, że rzeczywiście są bardzo, bardzo wydajne. Te olejki są rozdrabniane za pomocą, te, te, te cząsteczki olejków są rozdrabniane za pomocą ultradźwięków i mamy większą korzyść z nich, są po prostu korzystniejsze. Ja mam tutaj akurat, ja mam tutaj akurat kadzidłowiec i wetiwer. Taką mieszankę sobie dzisiaj zrobiłam. Bardzo, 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 bardzo przyjemną. To jest pierwszy sposób, taki najczęściej stosowany. Oczywiście można, można robić pochodne jakby, czyli można ewentualnie dodawać do kąpieli, wmasować, wmasowywać sobie kroplę olejku do, w ręce i wąchać po prostu. To też działa, to też działa, bo chodzi o to, żeby jednak te cząsteczki, te mini, drobniutkie cząsteczki, te, te mini cząsteczki olejku dotarły do naszego ciała migdałowatego. Zresztą one błyskawicznie docierają, maksymalnie to jest dwadzieścia sekund, od jedenastu do dwudziestu sekund docierają do, do ciała migdałowatego, które jest pod hipokampem, gdzieś tutaj, <laughs> i zaczynają od razu działać. A co tam się znajduje? Tam się znajdują właśnie nasze emocje, stres, lęki, traumy. Także olejki są w zasadzie błyskawicznym remedium na wszelkie jakieś tego typu problemy. One po prostu od razu, najszybciej z wszystkich produktów, jakie, jakie ja w zasadzie ja znam, mogą zadziałać już na emocje. Czyli pierwsza, pierwszy sposób to jest dyfuzowanie. Ja zresztą Wam pokażę, bo ja mam tutaj oczywiście całą galerię olejeczków pięknych. Tak, pewnie troszkę widać. Pierwszy sposób to jest dyfuzowanie. Drugi sposób, też bardzo popularny oczywiście, to jest wmasowywanie w skórę. Przy masażach, czy przy, przy tak po prostu na co dzień można sobie masować, wmasowywać olejki w skórę przy różnych problemach, bo na przykład, ja tylko taką uwagę jeszcze dodam, że większość olejków to jest takich olejków hot, gorących, czyli trzeba uważać, trzeba po prostu je rozcieńcza, rozcieńczać. Najlepiej w jakimś oleju nośnikowym, czy kokosowym, czy może być migdałowy, może być oliwa z oliwek, jeśli nic nie mamy.
innego w domu. Rozcieńczamy, dodajemy do, do tego oleju nośnikowego kilka kropel i w ten sposób kładziemy na skórę. Jest dosłownie kilka, kilka olejeczków, które są jakby bezpieczne, które nie trzeba rozcieńczać. Jest to między innymi lawenda. Lawenda jest absolutnie doskonała, wspaniała i oczywiście, mm, oczywiście rumianek rzymski. To są olejeczki delikatne, łagodne, które można bez rozcieńczania na skórę podawać. Lawenda jest fantastyczna, w zasadzie jest no kilka takich, nie tylko kilka olejków, które są niemalże do wszystkiego. Lawenda jest fantastyczna, bo jest doskonała przy, nawet przy oparzeniach, poparzeniach słonecznych. Jeśli w kuchni się oparzymy czymś, wystarczy wziąć kropelkę lawendy, nie wiem czy widać, <laughs> ale pewnie tak. Smarujemy oparzone miejsce bezpośrednio, bez żadnego rozcieńczania. Lawenda już pomaga. Tylko oczywiście to musi być lawenda właśnie tego typu jak firmy DoTerra, czyściutka, czyściutka prawdziwa, nie żadne tam gdzieś kupione. Lepiej tym, te wtedy nie stosować. Czyli to jest druga, aha, jeszcze przy, przy, tych, przy wmasowywaniu, doskonałym miejscem do masowania, bo oczywiście można całe ciało masować. Jeśli brzuszek boli, wmasowujemy jakiś przeciwbólowy olejek, na przykład Zengest czy, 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 czy peppermint na skórę, po prostu na brzuszek. Ale świetnym miejscem jest, są też stopy, gdyż tam są zakończenia, zakończenia nerwowe, zakończenia meridianów. Także warto stopy smarować, wtedy ten jakby efekt jest silniejszy, ciało wchłania szybciej i więcej tego olejku, także bardzo dobrze jest wmasowywać olejki w stopy. To tyle. Co jeszcze? Jest oczywiście jeszcze trzeci sposób stosowania, ale to właśnie, to właśnie tych olej, tych, można stosować te olejeczki firmy DoTerra, gdyż one są fantastyczne, czyste, czyste, wreszcie prawdziwe, coś naturalnego. A mianowicie oczywiście do środka. Możemy stosować do wewnątrz i w zasadzie większość, prawie, prawie nie wszystkie, gdyż jedne, niektóre się w ogóle nie nadają do, do stosowania wewnętrznego, ale prawie wszystkie olejki możemy stosować do wewnątrz, tak żeby działały od środka. I trzeba też, tylko ważna rzecz. Ja na przykład stosuję w ten sposób, że biorę łyżkę miodu i do łyżeczki miodu dokraplam, no nie wiem, jedną kropeleczkę tego, dwa, dwie kropelki tego, tak? W miodzie się one rozpuszczają, nie rozpuszczają się w wodzie, absolutnie.
Ale można właśnie do miodu, do mleka, śmietany, jogurtu, tak, do innego oleju <clears throat> można dodać kropelki odpowiedniego olejku i zastosować do środka, do wewnątrz. Jest jeden taki absolutnie mocarz wśród mocarzy, oregano, to wszyscy znają, potwornie silny olejek, który jest antybiotykiem naturalnym. Nawet proszę nie, roz, nie rozcieńczać nawet w miodzie, bo jest zbyt silny i poparzy, więc jest inny jeszcze sposób, a mianowicie kupuje się takie, takie kapsułeczki puste, otwiera się, dodaje się kropelkę na przykład właśnie oregano, bo, bo oregano to tylko w ten sposób można dodać do środka, czyli inne kropeleczki można codziennie stosować, można codziennie tak, może nie oregano, bo to jest antybiotyk, prawdziwy <laughs> antybiotyk, więc może nie codziennie oregano, bo wszystkie bakterie wybijemy, ale, ale, ale różne, różne olejeczki można po prostu wkraplać do kapsułki, zamykać i połykać. Także, także to są takie najczęściej stosowane, najczęściej stosowane, przepraszam bardzo, naj, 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 najbardziej, najczęstsze sposoby o stosowania tych olejeczków doTERRY. Także to chyba wszystko na dzisiaj. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie i wszystkiego dobrego. Na razie.